Na różne sposoby wypowiadają twoje imię i nazwisko.
<laughs>
To teraz usłyszmy od ciebie, jak należy to wypowiadać.
Ok. Jest Yaritza.
Yaritza.
Tak, Yaritza. Ale nie mam problem, jeżeli to jest Yaritza czy Yaritza. Dla mnie to brzmi to samo. <laughs>
I ty trafiłaś do Polski z Dominikany.
Tak.
I przyszłaś tu za miłością.
Mhm, za miłością, tak. Zako- zakochałam się z e, Polakiem, tak, z Polak. A prawie osiem lat temu poznaliśmy, że w R P A. Tam zrobiłam pracę charytatywną i on tam mieszkał i pracował. I chyba to było e, miłość od pierwszej wrażenia.
Od pierwszego wejrzenia, tak jak pięknie mówisz po polsku.
<laughs> Od pierwszego wejścia, tak. O, dziękuję. Ja czuję się trochę zdenerwowana, bo to jest mój pierwszy wywiad na żywo po polsku.
A to spokojnie, to uspokajamy emocje. Oddech, nigdzie się nie spieszymy.
Mhm.
Szczęśliwi czasu nie liczą, ale też się nie spieszą.
Mhm.
Czyli ty przyjechałaś do Polski specjalnie za miłością, no i przyjechałaś tu do tego kraju i pomyślałaś, co ja tu będę robić.
Tak. Tak, po prostu.
I jakie były pierwsze kroki?
E, dla mnie ten pierwszy krok było szukać pracy jako modelką. I pamiętałam, że dużo, kiedy byłam mała, lubiłam ten program Top Model i od razu zaczęłam oglądać ten program, żeby mówić po polsku e, płynnie, żeby pomagać mnie. I no, w pewnego momentu było, okej, Yaritza, no musisz iść do Top Model, e, bo no, to, to pomaga ci, żeby zrobić e, w Polsce karierę.
I dziś jesteś w Top Model i zbierasz bardzo pozytywne opinie.
Mhm.
Dziś gościem Dzień Dobry T V N był Dawid Woliński, z którym zamieniłem kilka słów, bo ty poszłaś w jego pokazie, który odbył się w tym tygodniu.
Mhm. Tak.
Powiedział, że chodzisz świetnie, a w przypadku modelki to jest bardzo ważne. Ty czujesz się jak ryba w wodzie na wybiegu?
Ja czuję się jak ryba w wodzie na wybiegu. Ja lubię ten czuć. Jest jak, trochę jak latam, bo nie ma ni-, nic, e, nic więcej nie ma sensu. Jest tu i teraz i ja lubię to.
Pytam, bo niektóre modelki na przykład wolą być fotomodelkami.
Mhm.
Nie, nie wszystkie lubią pokazy.
Mhm.
Bywa też na odwrót.
Mhm. No, ale po co? Ja mogę, e, tylko wziąć jeden, jeżeli ja mogę zrobić i to, i to. Więc sesje zdjęciowe są dla mnie, ale też pokazy są dla mnie. I może to zrobić, no wiesz. <laughs>
Bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję. Cieszę się, że wpadłaś. Cieszę się, że przyjęłaś moje zaproszenie w programie Top Model, bo my się spotkaliśmy w takim specjalnym odcinku.
Mhm.
Zrobiliśmy sobie selfie i przyjęłaś zaproszenie.
Tak.
E, mam nadzieję, że stres minął. Stres spowodowany programem na żywo.
Tak, stres minął i wiem, że to jest pier-, e, pierwsze, pierwszy raz, ale potem będzie lepiej, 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 bo naprawdę ja chcę mówić po polsku płynnie, jak prawdziwą Polką, a, bo ja chcę też czuć, jaka Polska jest mój dom, bo kocham Polskę.
Mam wrażenie, że Polska kocha też ciebie, biorąc pod uwagę liczbę followersów i państwa tutaj.